Nowaczyk Tomasz z tej strony. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Obejrzysz stand-up Szczecin przeciwko przeciwnościami losu. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. piątego listopada o dwudziestej w klubie Hormon. Ze śmiechu padniesz, wstaniesz, podniesiesz się, będziesz śmiać się dalej. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Wszyscy dookoła będą się śmiać razem z tobą i nie będą mówili, że stand-up Szczecin jest bezwartościowy. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Ze śmiechu zabraknie ci sił, ale będziesz walczył jak o powietrze i o wodę. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Dasz radę. Przyjdziesz na stand-up piątego listopada i będziesz diamentem. Tomasz Nowaczyk z tej strony.